Ula zaproponowała program Każdy Polak Bobrem. Rozdamy wszystkim obywatelom zestawy do budowy tam. Wyobraża pan sobie? Miliony małych tam w każdym mieście, na każdej ulicy. Genialne, prawda?
А что вы думаете о Северном потоке два? Нас пытаются обвинить в этой проблеме, но...
Możemy po prostu sprawić, że Wowan i Lexus nigdy nie istnieli.
Ale jak?
Panie ministrze, czy słyszał pan kiedyś o masowym syndromie urojeń? To fascynujące zjawisko, gdy duża grupa ludzi nagle zaczyna wierzyć w coś, co nigdy się nie wydarzyło. Na przykład w istnienie dwóch rosyjskich pranksterów.
Krajobraz Polski od wielu miesięcy, a nawet lat nieustannie się zmienia. Nie jest to jednak raczej jedna z tych pozytywnych transformacji. Polityka zdaje się nawet cofać w czasie, a ten klimat idealnie obrazuje na nowo reaktywowany kanał Ministerstwo Prawdy, który nie tylko w prosty sposób mówi o tematach popularnych, ale nawet przewiduje przyszłe zdarzenia. Link do jednego z ostatnich materiałów z kanału macie w opisie, możecie sobie zachować na później, a teraz przyjrzyjmy się może temu, jak opisane sytuacje sprawdzały się w prawdziwym świecie. Jesteście gotowi? Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu trzy słowa do Tuska. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. Nie sądzę, by była wśród nas osoba, która nie zdaje sobie sprawy z tego, jaka katastrofa przechodzi przez Polskę i jakie niesie za sobą skutki. Idąc nawet o krok dalej, pewnie wielu z was na bieżąco obserwuje wydarzenia, poczynania polityków, a może nawet daje coś od siebie, by wesprzeć osoby, które straciły w wyniku katastrofy cały swój dobytek. Niestety władze, delikatnie mówiąc, raczej słabo radzą sobie z sytuacją, gdzie na ten moment większą pomocą wykazał się już pewnie youtuber Budda, który postawił już kilka domów dla powodzian. Można było tego uniknąć, ale z jakiegoś powodu nasi politycy nie chcieli działać, co idealnie przedstawione zostało w kreskówce.
Połowa kraju pod wodą, a pan...
Spokojnie, spokojnie. Mamy wszystko pod kontrolą. Właśnie rozmawiałem z naszą ministrą klimatu, Ulą Zielińską.
Ach tak? I co powiedziała ta ekspertka od... czego właściwie?
Od zrównoważonego rozwoju oczywiście. Ula ma genialny plan. Zamiast budować zbiorniki retencyjne, które szpecą krajobraz i przeszkadzają rybom, postanowiliśmy promować naturalne rozwiązania.
Czyli co, będziemy się modlić o suszę?
Lepiej. Ula zaproponowała program Każdy Polak Bobrem. Rozdamy wszystkim obywatelom zestawy do budowy tam. Wyobraża pan sobie? Miliony małych tam w każdym mieście, na każdej ulicy. Genialne, prawda?
Pan chyba żartuje.
Ależ skąd?
To część naszej strategii Zielony Ład na mokro. Dodatkowo minister Bodnar pracuje nad ustawą zakazującą używania słowa powódź. Od teraz będziemy mówić o nadprogramowym nawodnieniu.
Tam nie była i nie ma, a kiedy poprzednicy chcieli zainteresować się infrastrukturą wodną, pewne osoby stawały w silnej opozycji przeciwko tym pomysłom.
Poprzedni rząd no, stawiał na to, żeby Odrę w zasadzie uregulować i zrobić z niej szlak żeglugowy, który będzie wiódł do Szczecina i dalej do Świnoujścia.
Tak, to były takie miraże z piasku, ponieważ nikt dzisiaj, dlatego że transport rzeczny jest dzisiaj kompletnie nieopłacalny.
A dlaczego z piasku?
Są inne i de facto wykorzystywane środki transportu czy szynowego i drogowego i z tego korzystają firmy przewoźnicze i, i korzystamy jako obywatele.
Ale bez obaw, przecież dostaniemy grube miliardy od Unii Europejskiej, czy może bardziej nasze własne pieniądze, które postanowiono nam oddać w formie ratunku. Ale liczy się gest, prawda? Taką właśnie symboliczną pomoc dostali Polacy.
Czym jeszcze mogę służyć?
Chciałbym po prostu wrócić do domu.
Ależ oczywiście, mam dla pana coś specjalnego. Proszę, najnowszy gadżet naszej partii. Pontony dla narodu. Gwarantuje utrzymanie się na powierzchni nowej rzeczywistości.
Dziękuję, chyba.
Nie ma za co. I proszę pamiętać, z Koalicją Obywatelską zawsze utrzyma się pan na powierzchni.
Różnica jest taka, że ponton chociaż mógłby jakoś rzeczywiście pomóc, podczas gdy pieniądze, które nam przekazano, znajdą wykorzystanie. Kiedy będzie już po wszystkim, straty zostaną policzone, a ofiary poukładane na cmentarzach. Ale bez znaczenia, bo w mediach i tak usłyszymy o tym, jak premier jeździł na miejsce kataklizmu, a część społeczeństwa, która ma wierzyć w dobrą wolę, po prostu uwierzy. Nie zszokuję was raczej, jak powiem, że głównym źródłem do informowania kieruje dzisiaj propaganda. Przyjrzyjmy się więc może jednej sytuacji. Zacznijmy od zarysu i małego przypomnienia. Ostatnio rosyjscy pranksterzy Wowan i Lexus podszyli się pod byłego prezydenta Ukrainy Petra Poroszenkę i przeprowadzili fałszywą rozmowę z polskim ministrem spraw zagranicznych Radosławem Sikorskim. Serio, to krąży po internecie.
А что вы думаете о Северном потоке два?
Think about Nord Stream two. Nord Stream two, they trying to, they're trying to accuse us for this problem.
Нас пытаются обвинить в этой проблеме, но...
But both of us know.
Well, well, in, in Poland, the way we feel about it, whoever did it, did, did a good job.
Но в Польше мы так к этому относимся. Кто бы это ни сделал, он проделал хорошую работу.
And we now know that the Americans had advanced
И теперь мы знаем, что американцы заранее знали об этом и не
Yeah.
and didn't stop it.
остановили этого.
<laughs> But you know who were the people who tried to exploit it?
Но вы знаете, кто были те люди, которые пытались этим воспользоваться.
I know.
Я знаю, что у нас есть подозрения, мы читаем газеты.
We have our suspicions. We, we, we read the news.
Yeah, I know.
Да, я, кстати, знаю одного из них.
One of them, I I'm hundred percent sure, was Ukrainian.
Я, я на сто процентов уверен, что он был украинцем.
But it is top secret.
Но это совершенно секретно.
Ну, так пишут немецкие газеты, потому что это должно быть правдой.
Minister miał również poruszyć temat zestrzeliwania rosyjskich rakiet nad Ukrainą, wskazując na brak zgody w Polsce na taki krok, ponieważ oznaczałoby to przystąpienie do wojny. Ministerstwo Prawdy opowiedziało o tej sprawie, poruszając przy okazji potencjalną przyszłość, jaka mogłaby nas czekać.
Możemy po prostu sprawić, że Wowan i Lexus nigdy nie istnieli.
Ale jak?
Panie ministrze, czy słyszał pan kiedyś o masowym syndromie urojeń? To fascynujące zjawisko, gdy duża grupa ludzi nagle zaczyna wierzyć w coś, co nigdy się nie wydarzyło. Na przykład w istnienie dwóch rosyjskich pranksterów.
Dobra ludzie, operacja Sikorski Reboot rozpoczęta. Zespół A. Zaczynacie kampanię w mediach społecznościowych o wielkim złudzeniu Wowana i Lexusa. Zespół B. Przygotujcie serię artykułów naukowych o zbiorowych halucynacjach w erze postprawdy. Zespół C. Znajdźcie mi jakiegoś celebrytę, który przyzna się do wymyślenia tych pranksterów jako żartu, który wymknął się spod kontroli.
Wszystko jest przedstawione w takim nieprzyjemnym, dystopijnym stylu. Aż ciężko pomyśleć, że mogłaby być to prawda. Jasne, klimat jest przerysowany, ale jak się okazało, punkt był słuszny. Niedługo potem media zaczęły przedstawiać nową wersję wydarzeń, jakoby była to rosyjska propaganda. Nie pojawiały się tam nawet zaprzeczenia wobec prawdziwości rozmowy, chociaż narracja podążała w tym kierunku. Słowa te jednak nie padały, ale ciągle używano na przykład zwrotu pranksterzy w cudzysłowiu. To przecież nie są żartownisie internetowi, a propagandowi przestępcy, a przynajmniej takie wnioski powinniśmy wyciągnąć. I tak właśnie macie myśleć. Nie ważcie się inaczej. Manipulacja jest u nas tak aktywna, że z perspektywy obserwatora trudno jest się dzisiaj w niej połapać. Mało kto jest w stanie nadgonić wszystkie trendowe tematy, szczególnie że jesteśmy nieustannie bombardowani jednostronną narracją płynącą z mediów i telewizji. Jakiś czas temu, na przykład w T V P pojawił się pewien gość, Jacek Żakowski, który na antenie skrytykował działania lewicowej władzy. Spotkanie potoczyło się na tyle niefortunnie dla rządzących, że aż z jakiegoś powodu nagrania z tego dnia zniknęły z oficjalnych stron, pojawiając się jedynie na profilach użytkowników, którzy zdążyli uchwycić wycinki i podzielić się nimi z resztą świata. Tak więc w kolejnym odcinku ministerstwa sam premier postanawia go do siebie zaprosić, by przedstawić mu, jakie zasady działają w naszym kraju.
Nie zamierzam przepraszać za moje słowa.
Przepraszać? Ależ skąd? Chcę ci podziękować. Dzięki tobie odkryłem, że nasza demokracja wciąż potrzebuje drobnych korekt. Wiesz, Jacku, zawsze cię ceniłem. Twoja bezkompromisowość, twoja szczerość.
Ale czasem trzeba nauczyć się grać zespołowo.
Zespołowo? Czyli mam klaskać, gdy prowadzisz propagandowe show w czasie kryzysu?
Propagandowe? Jacku, Jacku, to się nazywa zarządzanie informacją kryzysową w ramach demokracji walczącej. Pamiętasz, jak krytykowaliśmy PiS za brak transparentności? Teraz pokazujemy, jak to powinno wyglądać.
Pokazujecie? To jest dokładnie to samo, tylko w waszym wydaniu.
Nie, Jacku, to jest zupełnie co innego. My robimy to dla dobra Polski, dla demokracji.
W dalszej części odcinka polityk oferuje mu współpracę, przydzielając współpracownicę, która będzie go pilnować, by ten nie powiedział za wiele. Żakowski jest poddany manipulacji, by szerzył jedyną słuszną prawdę. Ciekawe, że w prawdziwym świecie w tym samym czasie mają miejsce takie sytuacje.
List dwudziestodwulatka z Lądka Zdroju, za który zostaje zatrzymany tylko dlatego, że informował o tym, że w Lądku Zdroju są szabrownicy uzbrojeni.
Gdyby to się działo za rządów Prawa i Sprawiedliwości, mielibyśmy wrzask na pół Europy, że cenzura Korea Północna i Białoruś. Teraz mamy milczenie większości mediów. Sytuacja bardzo niepokojąca. To jest próba zastraszenia społeczeństwa. To jest próba przekonania Polaków, że wpis może się spotkać z poważną sankcją. Ta sankcja jest w oczywisty sposób przesadna.
Żebyśmy nie myśleli, że swobodne myślenie może nam ujść na sucho. Propaganda nie jest oczywiście jednak jedynym grzechem naszych służb. Tych można by wyliczyć całkiem sporo, ale teraz weźmy pod lupę może zmiany w sądownictwie. Tutaj także spory udział miała manipulacja. Prokuratura w naszym kraju za czasów Prawa i Sprawiedliwości nie miała się dobrze, ale problem ten został rozdmuchany do tego rozmiaru, że społeczeństwo głęboko uwierzyło w to, że zmiany są konieczne. Rozmiar zdeprawowania miał być tak wielki, że nie wykluczał żadnych środków, nawet jeżeli ci, którzy mieli to zwalczyć, posuwali się znacznie dalej w swoich działaniach niż pozwala im na to prawo. Nie ma jednak tutaj miejsca na sprzeciw. Albo jesteś z nami, albo przeciwko nam.
Dzień dobry, panie ministrze. Jestem tu w sprawie pewnych niejasności prawnych.
Och, niejasności to nasza specjalność. Proszę siadać i opowiedzieć, co pana trapi. Herbaty? Kawy? Może zinterpretować jakąś ustawę?
Dziękuję. Nie trzeba. Panie ministrze, zauważyłem, że niektóre ostatnie decyzje rządu, jakby to, to ująć, balansują na granicy prawa.
Naprawdę? Hm, a może to prawo balansuje na granicy naszych decyzji? Nie myślał pan o tym?
Cóż, na przykład ta sprawa z kontrasygnatą.
Ach to. Widzi pan, młody człowieku, żyjemy w czasach szczególnych. Prawo to nie księga kucharska z precyzyjnymi przepisami. To bardziej playlista na Spotify. Czasem trzeba zmienić kolejność, czasem coś pominąć, a czasem puścić w pętli. Zwłaszcza kiedy lecą utwory nieprzyzwoite.
A, takie jak Cypis. Jebać PiS?
To akurat dziedzictwo kulturowe.
Może przypomnijmy sobie w tym kontekście jeden mały incydent na potwierdzenie tezy.
Mamy sytuację, gdzie przywracamy konstytucyjność i szukamy jakiejś podstawy prawnej, żeby to zrobić.
Chyba nie trzeba nic więcej mówić. A wy uważacie, że serial przewiduje przyszłość, czy będziecie oglądać Ministerstwo Prawdy? Bo ja na pewno mam niezły ubaw oglądając to. Pamiętajcie, że macie link do tego kanału w opisie. Siema!